Hold up, I'm so in love with you. You got me down again.
No dzień dobry, witam Was serdecznie. Gdyby tak pojechać nad morze, prawda, nad Bałtyk, zwłaszcza że jest długi weekend czerwcowy, taki długi, no trochę przedłużony weekend, ale my co roku właśnie o tej porze, kiedy jest Boże Ciało, z całą rodziną przyjeżdżamy do naszego miejsca na ziemi. To jest naprawdę nasze ukochane miejsce na ziemi. Cztery pory roku w Dębkach, tak, w Dębkach. Ale o tej porze roku nad morzem, a zwłaszcza w Dębkach, tak mi się przynajmniej wydaje, zawsze jest problem z telefonią komórkową, czyli dostęp do szybkiego internetu, bo tutaj zasięg nie wszędzie jest dobry, po prostu. W lipcu to się zmienia, bo oni zwiększają moc nadajników i wtedy naprawdę nawet na plaży jest dostęp do szybkiego internetu, ale ja w tym roku postanowiłem nie ryzykować, tylko zabrać ze sobą internet, zwłaszcza że akurat testuję najnowszy router 5G znanej marki Fritz. Przedstawiam Wam, to jest Fritzbox 6865G, stacjonarny, ale jednak mobilny router, mega szybki, z dostępem do telefonii komórkowej, do internetu komórkowego, który można wykorzystać zarówno na wyjeździe, jak i w domu. I na bazie tego małego urządzenia stworzyć stacjonarną sieć Wi-Fi. Szczegóły już za chwilę. Zapraszam serdecznie.
I'm so in love with you. You got me down again.
Myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że markę Fritz znam bardzo dobrze, bo testuję ich urządzenia od wielu, wielu lat. Niedawno testowałem także router 5G, także oczywiście Fritza, ale pojawiła się nowość. Oto on, słuchajcie, stacjonarny, mały Fritzbox 6865G. Pomimo tego, że jest mały, to jest to stacjonarny router, co mi się bardzo podoba, ponieważ na bazie tego malutkiego urządzenia możecie bez żadnego problemu w całym domu zbudować sieć Mesh. A więc macie dostęp do mobilnego internetu, który jest w obecnych czasach naprawdę w dzisiejszych czasach bardzo, bardzo szybki. Wkładacie tutaj kartę Nano SIM, Podłączacie, konfigurujecie oczywiście albo w aplikacji poprzez przeglądarkę internetową, albo jest też aplikacja na Androida i na iOS-a, która naprawdę daje Wam bardzo duże możliwości. To samo zrobicie zresztą w przeglądarce. Tam jest tych opcji naprawdę cała masa, ale do tego przejdziemy za chwilę. Korzystam z sieci T-Mobile. Jest tutaj karta Nano SIM. Konfiguracja tego w zasadzie odbywa się automatycznie. Wkładacie kartę Nano SIM, musicie połączyć się z tym routerem właśnie przez tę przeglądarkę albo przez aplikację. Konfigurujecie. W zasadzie to się odbywa wszystko automatycznie. On rozpoznaje sieć, łączy się z siecią itp. itd. I to wszystko. I tu śmiga, słuchajcie, w dębkach, gdzie naprawdę, można powiedzieć, koniec świata tutaj jest. Tu mam dostęp do mobilnego internetu z prędkością 500 megabitów na sekundę. Tak, wyobrażacie to sobie? Ja byłem w szoku. Byłem przekonany, że tutaj będę miał maksymalnie 100, może 80, ale żeby aż 500, śmiga ten internet po prostu, że coś nieprawdopodobnego. A z racji tego, że nasze morze jest kapryśne, to ja tutaj też wziąłem oczywiście projektor, żebyśmy sobie wieczorem robili kino letnie. Projektor też potrzebuje szybkiego internetu, w zasadzie nie projektor, tylko jak wiecie, aplikację do streamingu filmów. I wieczorem tutaj, słuchajcie, ze znajomymi podłączony projektor do tego routera, śmiga wszystko jak ta lala, możemy sobie oglądać filmy ile chcemy. No dobrze, słuchajcie, czym jeszcze charakteryzuje się ten Fritzbox 6865G? Ten router, słuchajcie, obsługuje sieć 5G, jak i 4G LTE i osiąga, uwaga, przepustowość do 1,3 gigabita na sekundę. Ponadto urządzenie wyposażone jest w mocny Wi-Fi Mesh zgodnie ze standardem Wi-Fi 6, no a dzięki czemu szybki internet może być udostępniany bezprzewodowo w całym domu. Wiem, mówiłem to, powtarzam się, ale to jest istotne. I teraz tak, słuchajcie, wbudowana baza DACT obsługuje telefony bezprzewodowe i aplikacje inteligentnego domu Smart Home. Wspiera także technologię Voice over LTE i Voice over New Radio. Kompaktowa obudowa w połączeniu z zasilaniem i przesyłem danych przez, to jest też istotne, Power over Ethernet oznacza, że Fritzbox 6865G można umieścić niemal w dowolnym miejscu w domu. Na ścianie, przy oknie, a nawet na zewnątrz. Tak, nie przesłyszeliście się, słuchajcie, to urządzenie można zainstalować wewnątrz mieszkania, domu, ale także na zewnątrz. Jak to możliwe? Słuchajcie, spełnia normę IP54. Natomiast w tym pudełku, oprócz przewodów, zasilacza, macie także mocowania. Dwa mocowania do obudowy. To czerwone służy nam do postawienia, zamocowania na ścianie wewnątrz budynku. Natomiast drugie jest białe, mocujemy troszeczkę inaczej, czyli ten element tutaj do mocowania idzie nam z przodu i w ten sposób, słuchajcie, możecie na przykład ten router zainstalować, przymocować, jeżeli macie kiepski zasięg w danym miejscu, na przykład do okna, gdzieś wysoko, żeby był lepszy zasięg. Możecie go także zainstalować na zewnątrz, ale tutaj musicie już dokupić specjalną obudowę do instalacji zewnętrznej. Na zewnątrz macie dwie lampki, dwie diody, które świecą w tym momencie na żółto, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Mamy WLAN, Power i Mobile, to oznacza, że jest odpowiednie zasilanie i że jest dostęp do sieci komórkowej, do telefonii komórkowej. I tutaj macie jeszcze trzy diody, które mówią Wam o sile sygnału. I słuchajcie, nawet jak tutaj świeci się jedna dioda na biało, to także to jest wystarczające do tego, żeby z pełną mocą, w zależności od tego, jaki macie plan, jaką macie taryfę wykupioną u operatora telefonii komórkowej, ale żeby wykorzystać przy jednej kresce całą prędkość, jaka jest Wam oferowana w ramach Waszego abonamentu. Oczywiście ta siła sygnału wzrasta w niektórych miejscach, w innych miejscach spada, ale jest cały czas stabilna i to jest mega, mega ważne. Zasilanie podłączamy poprzez właśnie przewód ethernetowy, jeżeli chodzi o to urządzenie. Jest też mała tacka na kartę nano SIM, to też mówiłem, wiem. Natomiast uważajcie, żeby ją dobrze włożyć, bo ja pierwszy raz, kiedy tu wkładałem kartę nano SIM, włożyłem ją odwrotnie. Tak, da się ją włożyć odwrotnie i miałem naprawdę spory problem z jej wyciągnięciem. A więc jest tutaj oczywiście narysowane. No wiecie, no tak mi się zdarzyło, że po prostu źle ją włożyłem, ale na szczęście udało mi się wyciągnąć, nie bez problemów, ale udało się i potem ją z powrotem zainstalowałem i wszystko śmiga jak ta lala. Słuchajcie, przejdźmy teraz do oprogramowania, bo to jest oczywiście bardzo ważne. Ten router Fritzbox 6860 5G pracuje pod kontrolą systemu operacyjnego, który nazywa się Fritz OS. Ważną zaletą produktów z rodziny Fritz jest oczywiście ich stałe udoskonalanie po zakupie dzięki regularnym i darmowym aktualizacjom oprogramowania, które przynoszą nowe funkcje. Aktualizacje możecie zrobić ręcznie, ale możecie także ustawić na automatyczne. Ten nowy Fritzbox Tak jak i inne produkty z tej serii, gwarantuje oczywiście maksymalne bezpieczeństwo połączeń bezprzewodowych. Oczywiście używa on silnego szyfrowania WPA3, o ile tylko urządzenia końcowe w sieci ten standard obsługują. Szyfrowanie transmisji Wi-Fi jest włączone fabrycznie. Wstępnie skonfigurowany indywidualny klucz sieciowy Wi-Fi jest nadrukowany oczywiście na naklejce na spodzie routera. Możecie go bez żadnego problemu zmienić na inne hasło i wtedy na przykład takie, które już mieliście w poprzednim urządzeniu i wtedy, jak wiecie, wszystkie urządzenia, które były zalogowane do poprzedniego routera, także automatycznie będą logowały się do tego nowego Fritzboxa. Jeżeli chodzi jeszcze o aplikacje, no to one są oczywiście darmowe. Każdy użytkownik może na przykład połączyć się z routerem przez telefon komórkowy i wykonywać połączenia telefoniczne w sieci stacjonarnej przy użyciu smartfona albo korzystać z bezpiecznego, zdalnego dostępu do zasobów sieci domowej, połączonej oczywiście z routerem Fritzbox z dowolnego miejsca, czy wreszcie zarządzać swoim smart home. W zależności od wybranej aplikacji Fritz App i możliwości sieci, takie połączenie otwiera mnóstwo możliwych zastosowań i korzyści. Jak słyszeliście i widzieliście, no, te aplikacje, to oprogramowanie do tego Fritzboxa jest naprawdę bardzo moim zdaniem zaawansowane. Oferuje szereg możliwości do konfiguracji urządzeń, które znajdują się w domu. Dostęp do tego routera także macie praktycznie z każdego miejsca na świecie. Co ciekawe, słuchajcie, wyobraźcie sobie, że producent daje tutaj na to urządzenie aż 5 lat gwarancji. 5 lat to bardzo dużo. Cena być może nie jest niska, ale routery 5G w ogóle są bardzo, bardzo drogie. Różnej wielkości, z różnymi możliwościami. Ja osobiście uważam, że ten Fritzbox jest naprawdę świetnym rozwiązaniem dla tych z Was, którzy tak jak ja, na przykład w abonamencie telefonicznym mam dwie karty SIM. Jedną kartę do dzwonienia, do telefonowania i internetu, do smartfona oczywiście, a drugą kartę typowo internetową. Słuchajcie, w dzisiejszych czasach w zasadzie takie rozwiązanie w zupełności wystarczy. Dzięki temu nie muszę, słuchajcie, dopłacać do, nie wiem, no jak ktoś chce, oczywiście to może, ale jak ktoś nie ma dostępu do światłowodu, no to proszę uprzejmie. To jest naprawdę rozwiązanie jego problemu, zwłaszcza jeżeli mieszka gdzieś poza miastem, gdzie ten dostęp do światłowodu jest cały czas utrudniony, albo tak jak ja, wyjeżdża dość często w takie miejsca jak Mazury, nad morze, gdzie Wi-Fi po prostu nie ma tam, gdzie się znajduje, albo jest mega, mega słabe. A dzięki temu, że on ze mną jeździ, jest mały, nie zajmuje dużo miejsca w walizce, To ja mam wszędzie dostęp do internetu. Dla mnie jest to ważne nie tyle, jeżeli chodzi o oglądanie filmów, korzystanie z rozrywek różnego rodzaju, ale do tego, żeby móc kontrolować system zabezpieczeń, który mam w domu i w firmie. Wszystko jest oparte w zasadzie na internecie, a więc systemy alarmowe, czujki, kamery i tak dalej. To jest dla mnie mega ważne. A z Fritzboxem jestem cały czas online i cały czas mogę sprawdzać, nadzorować, czy wszystko w moim domu i w firmie jest w porządku. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło i życzę Wam udanych wakacji. Już całkiem, całkiem blisko są. Ja oczywiście spędzę te wakacje z Fritzboxem. <laughs> Tak jest, z tym 5G Fritzboxem. Na razie, cześć.